Dzisiaj zajmiemy się przygotowaniem fasolki na zimę. Mam tutaj fasolkę świeżo zerwaną, jeszcze jest brudna, także trzeba ją będzie y, dokładnie umyć. Czego będziemy potrzebować? Będziemy fasolkę blanszować we wrzątku. Potrzebujemy po prostu fasolki, wody, woreczków takich, w których będziemy przechowywać żywność. Co robimy? Fasolkę musimy mieć umytą. Gdy ją mamy umytą, odcinamy tutaj te końcówki. Pamiętamy, żeby fasolkę zerwać w takim stadium, żeby to łyko tutaj nie było za grube, czyli lepiej wcześniej niż później. Czyli jeżeli mamy naszą fasolkę, to po prostu odcinamy tutaj te części. No i na razie to jest tyle. Ja przygotuję sobie mniejszą porcję, żeby pokazać, jak to zrobić. Mamy fasolkę przygotowaną. Jeżeli chcemy, możemy ją jeszcze przekroić na pół. Ja lubię takie długie, także będę robiła takie długie. Teraz potrzebujemy zagotować wodę. Będziemy mieli jeden garnek z wrzącą wodą, do której wrzucamy na dwie trzy minuty fasolkę, żeby ją zblanszować, a potem drugą miskę z lodowatą wodą, żeby ten proces gotowania zatrzymać. Woda mi się już gotuje, dlatego teraz to, co zrobię, to po prostu wrzucam tę fasolkę przepłukaną do garnka. Musimy zadbać, żeby garnek był odpowiednio duży na dwie trzy minuty. Także wrzucam taką jedną porcję, którą chcę sobie zamrozić. Ważne, żeby tego nie było za dużo. Myślę, że to mi się jeszcze ta zmieści. No i teraz gotujemy tę fasolkę dwie trzy minuty. No i teraz mamy ugotowaną. Ja ją sobie wyłączę. Odkładamy, aż się zaparowało całe. I teraz tą fasolkę przekładamy do naczynia z lodowatą wodą. Tu mam naczynie z lodowatą wodą i będę fasolkę przekładać. Ważne jest też to, żeby teraz ten proces gotowania zatrzymać, więc uwaga, bo jest gorąca. Przekładamy ją tutaj i zatrzymujemy proces gotowania. Ważne, żeby teraz ta fasolka po prostu tutaj, żeby jej zrobić trochę taki szok termiczny. No i po chwili, gdy ona już się tam ostudzi, możemy sobie teraz przygotować woreczek. Sobie to przestawię. Mam taki zwykły woreczek, trochę grubszy, taki jaki lubię, i będę w ten woreczek zaraz tą naszą fasolkę przekładać. Jeżeli chcemy, możemy, żeby było mniej wody, możemy tą fasolkę trochę osuszyć. Przekładamy ją teraz do tego woreczka. Przekładamy, trochę poszeleszczę. Proponuję, jeżeli mamy długą fasolkę, układać ją w ten sposób na płasko, wtedy będzie łatwiej zamrozić. No i koniec. Zamykamy szczelnie torebkę. Możemy sobie jeszcze napisać, kiedy ona była zrobiona. I to jest tyle. Fasolkę możemy mrozić, a potem jeść sobie jesienią, czy kiedy chcemy, ze smakiem. Koniec. Smacznego!